W dniu dzisiejszym zakończyliśmy program Związku Ochotniczej Straży Pożarnej R P Województwa Małopolskiego Jestem mały, wiem więcej. Przez ostatnie kilka tygodni realizowaliśmy go w szkole podstawowej imieniem Batalionu Barbara Armii Krajowej w Pawęzowie razem z druhami Ochotniczej Straży Pożarnej w Pawęzowie. W ramach projektu uczestniczyło osiemnastu uczniów klas dwa trzy. Celem udziału w projekcie było przekazanie wiedzy i umiejętności najmłodszym uczniom. Jest to między innymi udzielania pierwszej pomocy, reagowania w sytuacjach zagrożenia zdrowia i życia, a także zapoznanie się ze sprzętem pożarowym, który jest na wyposażeniu jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Między innymi oceniać stan poszkodowanego. Ćwiczyli resuscytację krążeniowo-oddechową na fantomie, uczyli się zgłaszać zagrożenia do Centrum Powiadamiania Ratunkowego, jak również zapoznali się z musztrą, którą wykonują strażacy. Mamy taką nadzieję, że dzięki projektowi uczniowie nauczyli się poprawnego reagowania w sytuacjach zagrożenia zdrowia i życia, a ponadto wzbogacili swoją wiedzę o pracę służb ratunkowych. Dziękujemy Związkowi Ochotniczej Straży Pożarnej R P Województwa Małopolskiego za wytypowanie naszej szkoły, jak również naszej O S P do przeprowadzenia tego projektu.